Witam serdecznie, z tej strony Maciasini. To jest pierwszy filmik na YouTubie. E, nagrywam na TikToku, mam tam już około siedem tysięcy obserwujących i ta liczba ciągle rośnie. Natomiast postanowiłem też założyć YouTube'a, bo zawsze to było moje marzenie. Zawsze lubiłem komentować, gadać i generalnie wypowiadać się na tematy, na których ma, na temat których mam jakieś mniejsze lub większe pojęcie. Przede wszystkim będę chciał się skupiać na szeroko pojętej polityce, wydarzeniach światowych, na promowaniu swojej muzyki, którą tworzę. Są to często rytmy elektroniczne, techno, ale także lubię sobie porapować. Kochani, przede wszystkim wybory prezydenckie osiemnastego maja. Do wyborów już mniej niż dwa miesiące. No i niestety w Polsce zaczyna pojawiać się to, co zazwyczaj się pojawia przed każdymi większymi wyborami, mianowicie wojna polsko-polska. Już w ten spór polityczny na nowo jest angażowana prokuratura. Śmierć Barbary Skrzypek jest już wiązana przez polityków Prawa i Sprawiedliwości z jakimś, powiedzmy, uprzedzeniem, z jakimś naciskiem Ewy Wrzosek na panią Barbarę świętej pamięci. Słuchajcie, atmosfera w kraju jest bardzo niedobra. Widzę to po filmikach na TikToku, widzę to po filmikach na YouTubie, widzę to po filmikach praktycznie tych, które są wypuszczane na TikToku, też na YouTubie, po tym, co ludzie piszą na Facebooku. Niestety mamy do, do czynienia z sytuacją, gdzie rzeczywiście konflikt, który narasta, zaczyna on być coraz większy. Ludzie zaczynają coraz bardziej się polaryzować, scena zaczyna się coraz bardziej polaryzować i w przypadku tych wyborów mamy do czynienia z nieco odmienną sytuacją, gdzie to rzeczywiście kandydat Konfederacji, czyli trzeciej siły politycznej, coraz częściej stawiany jest na drugim miejscu, coraz częściej jest pokazywany jako przeciwnik Rafała Trzaskowskiego, kandydata Koalicji Obywatelskiej, który też, no powiedzmy sobie szczerze, już raz kandydował w tych wyborach. Co prawda osiągnął on dobry wynik, tak? Bo Andrzej Duda w dwa tysiące dwudziestym roku, no praktycznie e, powiedzmy, no, no było to wygranie, wygranie kilkoma procentami. Tam było, tam była mała liczba głosów, które zdecydowały o tym, że jednak Andrzej Duda zdobędzie, e, przedłuży po prostu kadencję prezydenta R P. Natomiast nie było jeszcze takiej sytuacji od dwa tysiące piętnastego roku, gdzie rzeczywiście kandydat Wtedy był to Paweł Kukiz, znacząco zbliżył się. On wtedy, o ile dobrze pamiętam, zdobył dwadzieścia procent w tych wyborach, co było świetnym wynikiem. Ludzie wtedy poczuli rzeczywiście jakiś taki zew natury, ludzie poczuli motywację, ludzie się wtedy obu-, obudzili, ale ten jego ruch nie trwał długo. Nie trwał długo. On potem został wsiąknięty przez inne partie, ten Kukiz piętnaście był w Sejmie, co prawda, ale kochani, no yy, niestety Paweł Kukiz potem zniknął. Zyskał potem opinię no niezbyt przychylną, jak zaczął y, pojawiać się z PiS-em, on kandydował z list Prawa i Sprawiedliwości. Tutaj mamy do czynienia, gdzie Sławomir Mentzen ma już stabilne osiemnaście do dziewiętnastu procent w sondażach, natomiast coraz częściej pojawiają się sondaże, które dają mu już przewagę kilkuprocentową nad Karolem Nawrockim. Karol Nawrocki, no prezes I P N-u, niestety bądź stety dla wyborców Prawa i Sprawiedliwości, ale także dla wyborców ogólnie Polaków, nie jest znaną postacią. To jest osoba stricte wystawiona przez Prawo i Sprawiedliwość. On był traktowany do tej pory jako kandydat obywatelski, natomiast ze względu na jego marne poparcie, bo trzeba tutaj mówić o marnym poparciu, on został oficjalnie poparty przez PiS. Kochani, dawno nie było takiej sytuacji, gdzie trzeci kandydat, kandydat Konfederacji, pozasystemowy, ma szansę tak bardzo namieszać i zburzyć ten duopol, który został wytworzony przez wiele, wiele lat i on był tak naprawdę umacniany. Tutaj mamy do czynienia z sytuacją, gdzie jeśli Sławomir Mentzen zostanie prezydentem, zostanie dopuszczony do drugiej tury, wyborcy zdecydują, że jednak jemu zawierzyli bardziej swoje głosy, że zaufali mu bardziej. Będziemy mieli do czynienia z bardzo ciekawą sytuacją, gdyż jak wszyscy wiemy, no PiS jest największym wrogiem Platformy i absolutnie te głosy nie pójdą na Rafała Trzaskowskiego w momencie, gdyby Karol Nawrocki się nie dostał. Natomiast jest duże, duże prawdopodobieństwo, że wtedy e, Sławek Mentzen zgarnie i głosy Krzyśka Stanowskiego, i Grzegorza Brauna, i Karola Nawrockiego, i cały czas zabiera głosy Szymonowi Hołowni, który gdzieś tam, no marnie, marnie. On przez chwilę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, kiedy koalicja objęła rządy, bardzo uwierzył w to, że może zostać rzeczywiście kandydatem całej koalicji. Wtedy były te szoty z Sejmu, wtedy też było mówienie o tym, że jest on rzeczywiście nową, świeżą postacią. Te jego riposty sejmowe, nagrania sejmowe, które zdobywały wielotysięczne wyświetlenia idące w setkach tysięcy. Natomiast on potem bardzo szybko no, został wchłonięty przez e, Platformę, jego poparcie zaczęło spadać. Tak samo jego partia Polska dwadzieścia pięćdziesiąt, no na skutek jakichś powiedzmy, oj, Na skutek, powiedzmy, jakichś konfliktów, nie konfliktów z P S L-em, no doszło tam do, do, do starć. Doszło tam do starć, między innymi no, P S L-owi za bardzo nie podobała się ta moc Hołowni. Rzeczywiście w kilku wywiadach już w T V N-ie obserwowałem niezbyt przychylne opinie na jego temat, że rzeczywiście ta jego kampania raczej za dużo sensu nie ma, że tak jak jeszcze półtorej tygodnia temu miał on sześć procent w sondażach, tak teraz to jego poparcie spada do pięciu do czterech procent. Także zbliża się po prostu gdzieś tam do kandydatów takich jak Grzegorz Braun, Krzysiek Stanowski czy Marek Jakubiak, e, gdzie, gdzie oni w ogóle przez niego nie byli rozpatrywani poważnie. To był człowiek, który jeszcze do niedawna wypowiadał się w tych kategoriach, że będzie on się bił z Mentzenem na śmierć i życie o trzecie miejsce. No niestety, tenden-, niestety, dla mnie stety, te, tendencja jest spadkowa. Rzeczywiście obserwuje on tendencję spadkową. No widzicie, coś mi się ten gimbal nie chce stabilizować. Yy, no i dochodzi do takich sytuacji. Dochodzi do takich sytuacji, że rzeczywiście ludzie tracą wiarę w Hołownię. Coraz więcej wyborców Hołowni przechodzi na stronę Konfederacji. A on sam rzeczywiście, nazywając Mentzena pasożytem, używając ta, ta, tak niefajnych określeń, potem kiedy Mentzen go ripostuje i nazywa go szczekającą chihuahuą, on od razu odgraża się komisją etyki. No słuchajcie, nie jest to poważne zachowanie. Widać, że ten człowiek ma jakiś problem ze sobą, widać, że on rzeczywiście niezbyt dobrze kontroluje emocje, ma problem z okazywaniem ich, jest bardzo taki narwany, emocjonalny i to rzeczywiście nie wygląda zbyt dobrze. O kandydatce lewicy za bardzo się nie będę wypowiadał. Ma ona w sondażach średnio dwa do trzech procent, nie ma żadnych szans absolutnie na zdobycie jakichkolwiek głosów. Ja zresztą też lewicy, no powiedzmy sobie szczerze, nie cierpię, po prostu nie cierpię tego sposobu, w jaki jest zarządzana partia, jakie tam są rzeczywiście głosy od strony tych lewicowców. Rzeczywiście im bym nie zawierzył absolutnie po prostu tego zaszczytu, żeby gdzieś tam no, bili się o, o, o czołówkę w, na polskiej scenie politycznej. Jeśli chodzi o Rafała Trzaskowskiego, tutaj widać też element, schemat tego, że on już rzeczywiście występował w poprzednich wyborach, kandydował i to jest jego ogromny minus, bo rzeczywiście ludzie już mu za-, zaufali, ludzie powierzyli mu swoje głosy, on przegrał i teraz to jest taki odgrzewany kotlet.
Ludzie po prostu nie płyną już na tej fali Trzaskowskiego, gdzie był jeszcze pięć lat młodszy, miał więcej energii w sobie, a także przede wszystkim ludzie też chcieli go wybrać, bo było ogromne takie niezadowolenie z PiSu. Ludzie mieli dosyć PiSu i to był główny głos za nim. Ja pamiętam wybory dwa tysiące dwudziestego, to były pierwsze wybory prezydenckie, w których głosowałem. Ja wtedy też w tych wyborach głosowałem na niego z racji tego, że no zwyczajnie wszyscy mieliśmy dosyć Dudy. Natomiast z perspektywy czasu nie wiem, czy to byłby dobry wybór. Rafał Trzaskowski jest kandydatem, który bardzo szybko zmienia zdanie, który rzeczywiście nie wydaje się zbyt stabilny, jeśli chodzi o decyzje polityczne. Zresztą widać to po filmikach, gdzie wyborcy wychodzą z jego spotkań, bo no, są oburzeni tym, że tak naprawdę co dwa, trzy tygodnie e, mówi co innego. Sławomir Mentzen wydaje mi się być najsensowniejszą opcją i tutaj mówimy o tym, że do wyborów jest jeszcze dwa miesiące. Jeśli nie wyjdą na niego jakieś, powiedzmy, kompromitujące afery, jakieś dziwne akta, nie dojdzie do jakiegoś rozłamu w Konfederacji, no i to się cały czas przekrzywia niestety, no to będziemy mieli do czynienia z tym, że rzeczywiście prawdopodobnie kandydat Konfederacji, Sławek Mentzen, prześcignie Karola Nawrockiego. Z Karolem Nawrockim jest taki problem, że nie do końca cały PiS popiera Nawrockiego i to widać w sondażach, że o ile potrafią zdobyć dosyć spore poparcie partyjne w sondażach partyjnych, tak, tak to się nie przekłada na poparcie dla samego Nawrockiego, który różnie ma dwadzieścia pięć procent, czasem dwadzieścia trzy procent, czasem dwadzieścia procent. Także tutaj dojdzie do dosyć mocnej, do mocnego napięcia. I jeśli teraz mamy, no widzicie, D J I sobie, może tak po prostu z ręki to będę nagrywał. Jeśli mamy do czynienia e, jakieś, powiedzmy, dwa miesiące przed wyborami, że mamy tendencję spadkową e, Nawrockiego, Mentzen sukcesywnie rośnie. Czasami jest to jeden procent w sondażach, czasami są to dwa procent, natomiast realne jest to, żeby całkowicie w sondażach zaczął się on pojawiać jako kandydat ym, po prostu drugiej siły, drugiej siły politycznej, w takim sensie, że może być to bardzo, bardzo możliwe, że to on będzie jakby yy, przeciwnikiem Rafała Trzaskowskiego w drugiej turze. Wszystko się na to zapowiada. Jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie. Taki krótki filmik, pierwszy, żeby zobaczyć, z czym to się je. Dawajcie koniecznie w komentarzach znać, co o tym sądzicie. No i co? Jedziemy z tym. Pozdro.